Witajcie serdecznie, Michał z tej strony. Cóż, mam dla was dwie informacje, obie są dobre. Pierwsza jest taka, że dzisiaj jest piątek, czyli wiemy, na czym piątki polegają, tak? Natomiast druga informacja jest taka, że mam dla was darmową grę, która poniekąd nawiązuje do pogody, którą widzimy za oknem. No w tym momencie, jak już wiemy, mamy jesień, a jeżeli nie wiemy, to już się dowiadujemy, tak? Mamy sobie jesień, dni są coraz krótsze, coraz wcześniej robi się ciemno, czyli nieprzyjemnie, aczkolwiek mi to nie przeszkadza. Ja generalnie jestem człowiekiem ciemności, a lubię, kiedy jest ciemno, ewentualnie mrocznie, tak? Nie wiem dlaczego tak po prostu mam. W każdym razie, jeżeli chodzi o tę grę, to ta gra niejako nawiązuje do pogody, bowiem jest to gra, w której w głównej mierze będziemy poruszać się w ciemnościach i ciemność będzie naszym przyjacielem. Ciemność i cisza. Przede wszystkim cisza, którą będziemy starali się jak najmniejszym stopniu zakłócać. The Dark Mod. Cóż, mogę o tym powiedzieć. Generalnie jest to, była to modyfikacja do gry Doom trzy. Do niedawna była właśnie, znaczy Doom trzy był wymagany do tego, żeby pograć sobie w The Dark Moda. Niedawno wyszła nowa aktualizacja tej modyfikacji, która spowodowała to, że ta gra przestała być stricte modyfikacją, tylko stała się grą samą w sobie. Innymi słowy, by pograć The Dark Mod nie potrzebujemy już Dooma trzeciego na dysku, po prostu ściągamy The Dark Mod, instalujemy, gramy. Chociaż z tym graniem jest troszeczkę ciężko, bowiem w tej grze no, od strony technicznej jest na razie problem, tak? W tym sensie, że gra potrafi się wysypać, potrafi nie wczytać misji, potrafi nie zmienić rozdzielczości, tak jak miałem na początku. Generalnie są z tym lekkie problemy, przynajmniej z tego, co wyczytałem na forum, są to problemy bardzo popularne, że tak to określę, w tym sensie, że się przewijają dosyć często. Czymże jest tak naprawdę The Dark Mod? Jest to generalnie otwarty, no może nie otwarty, ale przede wszystkim darmowy Thief. Nie wiem, czy znacie serię Thief, czy też ewentualnie Thief jeden, Thief dwa, potem był Thief trzy Deadly Shadows, w tej chwili Thiefa cztery montują. Chyba w przyszłym roku ma być premiera, z tego co się orientuję. E, seria Thief, gra, seria właściwie, która opierała się na tym, że jesteśmy sobie złodziejem, mamy sobie misje, w których mamy określone cele, to znaczy e, ukraść określoną kwotę pieniędzy w postaci jakichś biżuterii, e, jakichś pucharów złotych, tak, biżuterii, już <laughs> wspomniałem, jakichś kamieni szlachetnych, e, pieniędzy, papierów wartościowych, itd, itd, itp, et cetera, et cetera, jak to było w Wiedźminie. I ta modyfikacja niczym się pod tym względem nie różni, poza faktem, że jest darmowa, tak? Poza faktem, że jest darmowa, mamy do dyspozycji, znaczy no poza faktem, mamy sobie do dyspozycji w tym momencie, ja może sobie tutaj już pokażę, tylko dwie misje, które są znaczy wbudowane niejako w samą grę, natomiast możemy sobie pobrać misji więcej, tak, pobranie z serwera, one dużo nie zajmują, trzydzieści pięćdziesiąt megabajtów średnio, Największa sto sześćdziesiąt megabajtów zajmuje misja. I cóż, mamy sobie dostęp do tych misji. Pierwsza to jest misja treningowa, druga to jest taka, no też powiedzmy, że treningowa, ale już taka to jest prawdziwa misja, w której coś musimy faktycznie realnie zrobić. Tu jest dosłowny taki trening jak, nie wiem, jak tutorial w bardzo wielu grach, tylko nie jesteśmy aż tak bardzo za rękę prowadzeni. Tutaj mimo wszystko da się zginąć, tak? Da się zginąć, zostać wykrytym, generalnie da się po prostu test oblać. Jeden z kilku, które są tutaj wbudowane. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej grze? Przede wszystkim wylewa się z niej klimat. Może nie taki bardzo mroczny, jak to zapowiedziałem na początku, ale jest to klimat gry takiej, która faktycznie na długie jesienne wieczory, ewentualnie zimowy, może nam się naprawdę przydać, bowiem jest to gra, w której ciemność, tak wspomniałem, jest naszym przyjacielem i powoli odkrywamy po prostu możliwości, jakie niesie nasza postać, jaka posiada, jakie posiada nasza postać, tak? I jakie stwarza nam mapa, czyli innymi słowy obserwujemy, obserwujemy, jeszcze raz obserwujemy i w odpowiednim momencie wykonujemy odpowiedni ruch. Przejdźmy sobie w takim razie może do misji treningowej. Zaznaczyć mi proszę tę misję Training Mission, tak. Teraz tak, kwestia jest taka, że mm, są tutaj naturalnie rzecz biorąc problemy z tym obecnie zainstalowana misja. Aha, czyli jedną misję mogę mieć tylko. No i właśnie to są problemy. W momencie, kiedy ja sobie kliknę Training Mission, tak, wezmę sobie rozpocznij misję, to mi się <laughs> rozpocznie misja ta. Czyli robimy sobie coś takiego. Klikamy sobie na Training Mission, zainstaluj misję, klikamy OK. Liczymy na to, że program do nagrywania mi się nie wywali, nie wywalił się, jest fajnie. Nowa misja, poproszę jeszcze raz. Training Mission jest zainstalowana, rozpoczynamy misję. Ok, opis jest po angielsku, jak widzicie, zresztą generalnie gra jest polsko-angielska, tak? Menu jest spolszczone i sporo części interfejs gry również jest spolszczony, natomiast same misje spolszczone nie są. Czy będą spolszczone? To w głównej mierze zależy od nas. Misje można sobie pobrać, można je sobie rozebrać na części pierwsze i można je sobie samemu spolszczyć. Tekstu naprawdę dużo nie ma, nawet jeżeli znacie angielski naprawdę średnio, to coś takiego jesteście w stanie przetłumaczyć no w góra godzinę, jak już naprawdę słabo ogarniacie język. Tak jeżeli gracie, znacie śre-, język średnio, angielski, to to co tutaj widzicie, zrozumiecie co drugie zdanie, wystarczy na dobrą sprawę. Cele misji sobie obadajmy. Nie ma żadnych obiektywów, czyli nie ma żadnych celów. Po prostu sobie trenujemy skilla tutaj, tak? Rozpocznij misję. A nawiasem mówiąc, mam nadzieję, że się rozpocznie misja, bo czasem trzeba klepnąć dwa trzy razy w rozpocznij misję, zanim się rozpocznie, bo czasem do menu, uciekanie do menu. No, technikalia tutaj są generalnie do poprawy. Gra jeszcze jest w wersji, teoretycznie nie jest w żadnej wersji beta, alfa, przynajmniej niczego takiego się nie dopatrzyłem, no ale działa to średnio. Zresztą przekonamy się, być może, uwaga. Tak jest, użyj tej misji kiedykolwiek do tego, żeby ćwiczyć swojego skilla, ale to przetłumaczyłem. Dobrze, że nie jestem tłumaczem, bo byście takie kwiatki częściej w grach <laughs> oglądali. Wolelibyście tego nie oglądać. Uwaga, wczytuję się.
Ok. Wczytała się przez chwilę, miałem brak odpowiedzi pro-, z programem. A tak nawiasem mówiąc, być może będzie troszeczkę podczas prezentacji gry wyglądać dziwnie okienko, bowiem muszę nagrywać grę w oknie. Nie, mój program inaczej nie chciał sobie tej gry w ogóle zobaczyć, niejako nie mogłem inaczej nagrać, musiałem ją w oknie odpalić. E, więc w efekcie na przykład widzę pasek start, którego wy widzieć nie powinniście, ale okno będzie trochę pewnie przesunięte. E, misja teoretycznie się jeszcze przygotowuje. No cóż, jeżeli chodzi o technikalia, to gra jest dosyć kiepsko zoptymalizowana. Na moim kompie, na którym na przykład War Thunder bez problemu śmiga praktycznie na najwyższych detalach, tych F P S-ów nigdy mi tam nie brakuje zanadto, a to tutaj potrafi gra chrupnąć momentami. Mam nadzieję, że tego nie będzie widać tutaj. Jeżeli będzie widać, to z góry <laughs> przepraszam. E, także to jest niestety ten problem. Dobra, czekam za, czekamy w takim też układzie na rozpoczęcie misji, na wczytanie właściwie tejże misji. Okej, misja załadowana, naciśnij atak. No i jesteśmy sobie. Witamy w Dark Modzie. E, tak przedstawia się gra od strony graficznej. To są maksymalne ustawienia, aczkolwiek tak jak mówię, e, zastanawiam się, czy sobie ich nie obniżyć, bo gra potrafi nieziemsko chrupnąć w pewnej chwili. Dawno się z czymś takim nie spotkałem. E, prawdę mówiąc, ostatni raz w Gothicu trzecim. Jeżeli ktoś z was miał przyjemność lub nie grać w Gothica trzeciego, to wie, że nieważne jaki się ma komputer, ta gra i tak będzie chrupać. Tak jest silnik po prostu zrąbany, skopany, niestety nic, żadne patche temu nie pomogą. Dobra. To, co w tej grze jest najważniejsze, to tak jak już wspomniałem, dwie sprawy. Pierwsza sprawa to jest sprawa związana z oświetleniem, tak? Na dole widzimy sobie taki paseczek, e, taki po samym środku na dole, tak? Który jest w tym momencie taki ciemnożółty sobie nazwijmy. O, jak widzicie, kiedy podejdę sobie do źródła światła, które jest tu, on się rozjaśnia. Innymi słowy, my w tym momencie jesteśmy bardziej widoczni. Kiedy sobie wcisnę klawisz X, czyli sobie przykucnę, to troszeczkę się przyciemnia, czyli jesteśmy troszeczkę mniej widoczni. Przejdźmy sobie do zaciemnionego miejsca, uwaga. Paseczek praktycznie się przy-, wyciszył, co ja chciałem powiedzieć, e, przyciemnił całkiem. W tym momencie jesteśmy właściwie prawie że niewidoczni przez przeciwników. Ja sobie trochę wstanę, troszeczkę się rozjaśnia. Realizm jest, tak? E, druga sprawa bardzo istotna to są dźwięki. Innymi słowy, kiedy na przykład chodzimy, a kiedy biegniemy, to dźwięki są różne, czyli kiedy biegniemy są donośniejsze, kiedy chodzimy sobie, dźwięki są cichsze, kiedy kucamy i idziemy, prawie nas nie słychać, ale bardzo ważna jest powierzchnia, po której się poruszamy. W tym momencie sobie chodzimy po takich gołych, zimnych kamieniach, ale na przykład będziemy poruszać się po skrzypiącym drewnie, tak? Ewentualnie po jakichś metalowych kratach i one również mogą gdzieś tam skrzypieć, piszczeć, no generalnie zdradzać naszą pozycję, więc trzeba tego naprawdę sobie pilnować. Dobrze, podejdźmy sobie tutaj do księgi, to jest taka księga wprowadzająca. Ok, możemy ją sobie przeczytać. Prawym przyciskiem myszy wciskam sobie na księgę. Ciekawostka jest taka, że możemy się obracać cały czas, bowiem jak jest tutaj w tej księdze napisane, gra podczas czytania ksiąg nie jest pauzowana, więc jeżeli przeciwnicy będą sobie gdzieś tu chodzić, to mogą nas cały czas odnaleźć. Realizm jest? Jest. Prawy przycisk myszy, nie, przepraszam, kółeczko myszy powoduje, że sobie przesuwamy stronicę.
Jak dobrze pójdzie, to klawiszem U stąd wyjdę. Nie, źle poszło, więc sobie wcisnę spację. Proszę mi spację wcisnąć, tak, czyli skok. E, nie mam pojęcia jeszcze, jak wychodzić z tego typu czytania książek. E, generalnie ustawienia klawiszowe są rozbudowane i trzeba się w nie wczytać. Nie będę tutaj też wszystkich prezentował, bowiem jest tego dużo i tak trzydzieści minut materiału raczej by na to nie wystarczyło, musiałbym jakiś konkretny tutorial zrobić. Natomiast zrobię wam krótki tutorial na temat lockpickowania, czyli otwierania skrzyń i ewentualnie strzelania z łuku. Na to akurat to jest bardzo sympatyczna sprawa. Dlaczego lockpickowanie czy też otwieranie skrzyń? Dlatego, bo jest to z jednej strony coś, co w tej grze jest najważniejsze, a z drugiej strony jest to coś, na czym się ja osobiście troszeczkę zawiodłem. Otwieramy sobie drzwi. Ja sobie chwilę tutaj może poczekam, bowiem kiedy ja tak wczoraj, jak sobie testowałem grę i otworzyłem drzwi od razu na pałę sobie wszedłem do pomieszczenia, to spowodowało to prosty, prosty fakt, że gra mi się praktycznie zawiesiła. O, drzwi się same zamknęły, bardzo ładnie. Proszę mi się otworzyć. Dobra, już się chyba wczytało tutaj wszystko, co tam mogło się wczytać. Strasznie mi chrupnęło. Dobra, wchodzimy sobie do środka. Na dzień dobry mamy sobie kluczyk, pobieramy go sobie. A ciekawostka jest taka, że możemy przedmiotami manipulować, tak? Mogę sobie tą świeczkę zabrać, mogę sobie podświetlić jakieś miejsce, mogę ją sobie na przykład tutaj położyć. O, no, połóż się, prawy przycisk myszy, bardzo ładnie. Mogę świeczkę przewrócić. No, przewrócisz się, albo cię rzucę po prostu. Chodź no tutaj, chodź, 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 chodź do rączek tych moich, tak? I rzucamy lewym przyciskiem myszy. Sru. Poszła, ona sobie za chwilę zgaśnie, także możemy sobie świecę gasić i w tym momencie, jak widać, ciemność naszym przyjacielem. Zgasła, zgasła, jak widać, dymek się niesie. Dobrze, lockpickowanie, bo to jest najważniejsza sprawa. W sumie niepotrzebnie to światło gasiłem, bo teraz średnio tutaj widać. Skrzynię otworzę za pomocą klucza. No, proszę mi się otworzyć. Ok, tutaj są lockpicki, pierwszy, drugi, wężowy wytrych mam dostępny oraz wytrych. Kurczę, przez ten pasek Windowsa nie widzę za bardzo, momencik. Dobra, musiałem sobie schować pasek Windowsa, bo mnie tutaj denerwować zaczął. Nie widziałem na dole podpisu wężowy wytrych i, i, i drugi wytrych, który mam dostępny. Czemu teraz nie mogę zmienić? Wczoraj mogłem, dzisiaj już nie mogę. No nic, zobaczymy w takim razie. Podejdę sobie do drzwi w takim też układzie i pokażę wam, na czym polega lockpickowanie. Przede wszystkim bardzo ważny jest dźwięk, bowiem zamki oczywiście, kiedy próbujemy je otworzyć, używają różnego rodzaju dźwięku, który stara się nas zmylić i na podstawie tego dźwięku będziemy otwierać zamki. Zamki mają różne stopnie trudności. Tu jak było napisane, stopień trudności jeden, czyli generalnie wystarczy, że raz, jeden sukces, jak to określę, ma, zrobimy do tego, żeby otworzyć drzwi, to drzwi się otwierają, tak? Tutaj potrzebujemy dwóch sukcesów przy otwieraniu zamka, żeby otworzyć i dostać się do tamtych łupów. Tu potrzebujemy trzech sukcesów, a tutaj potrzebujemy czegoś innego w każdym razie do otwarcia, prawdopodobnie klucza. Dobra, czy ja te wytrychy dzisiaj będę mógł przełączyć? No zobaczymy w każdym razie. Czy ja wziąłem po prostu jeden z tamtej skrzyni? Zaraz się przebiegnę. Wydawało mi się, że dwa brałem. Tak, wziąłem dwa, więc one powinny tutaj sobie być. No nic, w każdym razie. A już kojarzę.
Klawiszem P przełączało się. No tak, klawisz P, to jest bardzo naturalne i oczywiste, że klawiszem P. Jak widać, są dwa wytrychy, wężowy, trójkątny. E, I tymi dwoma wytrychami będziemy otwierać sobie drzwi. E, w momencie, kiedy, o, tak jak widać, prawym przyciskiem myszy próbuję zastosować jakąś interakcję na zamku i mój wytrych w prawym dolnym rogu pali się na czerwono. To znaczy, że to nie jest ten wytrych. Klawisz P, trójkątny wytrych, to jest ten wytrych. I teraz bardzo ważna sprawa, skupiamy się na dźwiękach. No i o co chodzi? Różnego rodzaju dźwięki słyszymy. Jeszcze raz. I jak otworzyć te drzwi? No w momencie, kiedy zacząłem się tym bawić, nie czytając sobie instrukcji w tamtej książce, którą tam widać, to się zastanawiałem, kurczę, w którym momencie ja muszę tutaj wcisnąć ten wytrych i który wytrych? O co chodzi, tak? Tutaj jeszcze jakaś taka fajna zapadka się na górze przesuwa tego zamka, jak widzicie, tak? E, śmieszna sprawa. Podchodzimy tutaj. E, tu się zapadka przesuwa krócej, tak? No zasadniczo co się dzieje? O, nawet mi się udało <laughs> otworzyć, ale fail, po prostu przypadkiem to zrobiłem. E, wybaczcie w takim układzie. O, figurka jest znaleziona, sto pięćdziesiąt sztuk złota, ona jest warta. E, ok. Klawisz P, interfejs, walka z interfejsem tutaj chwilę trwa, ale moim zdaniem warto, nie ten wytrych. O co chodzi z lockpickowaniem? Uwaga! Kiedy słyszymy sobie te kombinacje dźwięków, ja myślałem, że one mają jakieś znaczenie, tak? Okazuje się, że nie mają żadnego znaczenia, bowiem nas interesuje kombi- nie kombinacja tak naprawdę, jak to jest napisane tam w instrukcji e, tych dźwięków, tylko przerwa między tymi kombinacjami, tak? Te kombinacje są zawsze takie same. Jest sobie kombinacja jakieś X, Y, Z, przerwa i potem znowu leci X, Y, Z, przerwa i my musimy w odpowiednim momencie, w tej przerwie właśnie, wcisnąć lewy przycisk myszy, tak? Uwaga. Przerwa. I w tym momencie musimy po prostu wcisnąć lewy przycisk myszy. Ok, udało mi się. Jak widać, zapadka zatrzymała się na drugim miejscu, bowiem do drzwi, e, drzwi potrzebują dwóch sukcesów, żeby je otworzyć. E, no tak jak wspomniałem, mamy sobie kombinację dźwięków, które są, nazwijmy sobie X, Y, Z, jest przerwa pomiędzy nimi i w tej przerwie, zaraz po tej kombinacji, zaraz, to nie można czekać dłużej, tylko od razu momentalnie po, liczą się dosłownie milisekundy, tak? Trzeba wcisnąć lewy przycisk myszy i w tym momencie zapadka jedna jest uchylona. Czy tam zapadnięta, czy tam otwarta, no nieważne, nigdy się nie włamywałem, tak? Dobra, kombinujemy z drugim wytrychem. Co się stanie, kiedy nie uda mi się trafić e, tym lewym przyciskiem myszy? E, nic się nie dzieje. Zamek wraca do wartości wcześniejszej, którą już odkryliśmy. Nie, nie zeruje się zamek do zera, tylko sobie wraca do wartości poprzedniej, tak? A już w tym momencie szybko poszło. Zbieramy sobie fanty. Ostatni zamek. Wężowy wytrych, czy to będzie ten? Uwaga, tak.
Jeszcze raz. Jeszcze raz, za późno troszeczkę. Ok. Pierwszy zamek trafiony. Trójkątny wytrych. Za późno. Idealnie. Ostatni wytrych. I ciach. Bez problemu już poszło. To szybko idzie, tak jak mówię, tylko trzeba wyczuć moment, w którym po dźwiękach musimy wcisnąć lewy przycisk myszy, nim się zaczną kolejne dźwięki. Tu będziemy potrzebować. Tu jest kolejny zamek. To już nie będę demonstrował, o co chodzi, bo już tak mi się przynajmniej wydaje, wiadomo, o co chodzi, tak? Mamy sobie kombinację dźwięków, ona nas nie interesuje, interesuje nas przerwa pomiędzy dźwiękami. I w tym momencie wciskamy lewy przycisk myszy. Na tym polega lockpickowanie. Tylko w tym momencie to jest bardzo łatwe, bo nie ma żadnych przeciwników w okolicy, którzy się na przykład tutaj szwędają. I w tym momencie może się zdarzyć tak, że na przykład na otwarcie takiego zamka będziecie mieć sekundę, no sekundy dosłownie, tak? Nim się uda wam otworzyć jedną zapadkę, musicie uciec, gdzieś się schować przed e, jakimś kolegą, który sobie tutaj maszeruje, jakiś żołnierz, nie żołnierz, czy ktoś w ogóle, ktoś, kto będzie chciał nas ukatrupić i w tym momencie łatwo już nie jest. I teraz, dlaczego ja się na tym zawiodłem? Ano dlatego, że te dźwięki, które słyszymy, nie mają tak naprawdę żadnego znaczenia. Nas interesuje tylko kombinacja dźwięków i przerwa, która nas dosłownie interesuje, tak? Także trochę się na tym zawiodłem, myślałem, że będzie trochę większa kombinatoryka tutaj, a tutaj w grze, która notabene traktuje o złodziejskim życiu, mamy to potraktowane po macoszemu. Moim zdaniem dałoby się to zrobić trochę lepiej. Prawdę mówiąc, też w takim Gothicu dwójce, gdzie się otwierało skrzynię na zasadzie lewy, prawy przycisk, właściwie strzałka na klawiaturze, to już do mnie bardziej przemawiało, że ja już fizycznie miałem faktycznie jakąś sposobność do tego, żeby ten zamek otworzyć, że już nie wspomnę do tego, co się działo w Oblivionie, tak? Czy teraz też w Skyrimie. No w Skyrimie trochę, w Oblivionie mi się bardziej podobało, to ładnie po prostu się prezentowało. W Skyrimie wygląda też nie najgorzej, ale tak mówię, Oblivion jednak pokazał, jak to fajnie można zorganizować. A tutaj jest to, to jednak trochę potraktowane po macoszemu. Dźwięki są fajne, wykonanie troszkę gorsze. Dobra, pokażę wam jeszcze może, na czym polegało łucznictwo. Ja się przebiegnę, o dokładnie tutaj to będzie, chwilę poczekam, albo spróbuję wejść, zobaczymy, czy się będzie dzisiaj mulić. Nie, nic się nie muli, tu będzie chyba łucznictwo. Tak, otwarte tereny. Otwarte tereny prezentują się w taki sposób. Wygląda to ładnie. Ja absolutnie nie mam się do czego przyczepić, mi się podoba. I strzelanie z łuku, które mi się bardzo podobało, pobiorę trochę strzał. Ile mam tych strzał? czternaście, tak? Łuk, jak widać, już mam przyobrany, no nie będzie, że dwadzieścia strzał. Otworzymy sobie brameczkę, staniemy sobie w brameczce i strzelanie z łuku. Naprężamy łuk, tak? Lewym przyciskiem myszy sobie trzymam. Jak widać, nie ma żadnego celownika, nie ma po prostu zero celowania. Ok, kolega się zaczął skupiać i celujemy dosłownie tam, gdzie grot powinien polecieć, tak? Oho, zaczyna się męczyć i trochę skuksił, <laughs> że tak powiem, sfailował. Strzała poleciała w to miejsce, możemy oczywiście strzałę sobie zabrać, tak? Także spróbujemy jeszcze raz naciągnąć cięciwę. Uwaga, proszę mi tutaj strzelić jeszcze raz. Także celownika nie ma, musimy sobie dosłownie przymierzyć w miejsce, w którym nasz kolega ma przycelować. Uwaga.
No, ładny, ładny strzał, easy shot, tak jak to było napisane, niezły strzał. E, prawie w środek tarczy, to było akurat łatwe. Teraz sobie przejdziemy do e, takiej skrajnej strzelnicy, która jest już no, dużo trudniejsza, kilometr dalej, że tak powiem. No, drzwi proszę mi się otworzyć. No i w tym momencie sobie pocelujemy jeszcze, uwaga. Trzeba oczywiście parabolę sobie wyliczyć, brać poprawkę na to, że nasz kolega tym łukiem trochę rusza. Tak, czy za wysoko nie będzie? No zobaczymy. No, nie było za wysoko, było za nisko, strzała wylądowała. Gdzie ona wylądowała? Zaraz się przekonamy, czy jest już tutaj. Tak jest, strzała jest tutaj. Jak widać, strzała została pobrana, tak, dobrze widziałem, chyba tak. Także sporo przed tarczą, także strzelanie z łuku nie jest łatwe, ale trzeba pamiętać o jednym, że strzelanie z łuku jest ostatecznością. Na dobrą sprawę przeciwników będziemy mogli sobie ogłuszać, będziemy mogli strzelać jeszcze tak zwanymi wodnymi strzałami, które powodują na przykład to, że kiedy strzelimy wodną strzałą w pochodnię, to pochodnia gaśnie. Czyli spory, spory mamy zasób. Cóż to za dziwny dźwięk był, nie wiem. W każdym razie spory mamy zasób do tego, żeby tych przeciwników w jakiś sposób wyminąć, oszukać, ewentualnie ich ogłuszyć. Sporo tego jest i przede wszystkim pod tym samym względem gra wciąga. Czy tutaj będzie coś ukrytego? A no tak, oczywiście ukryte znajdźki są wszędzie. Proszę tutaj, tak, dokładnie pamiętałem, że jeszcze coś było. E, czy ja to wezmę? Wezmę. siedemdziesiąt pięć sztuk złota. E, także reasumując, zdecydowanie zachęcam Was do pobrania tej modyfikacji. Nie będę wczytywał już dużej misji, bowiem to chwilę trwa. Nie wiem, jak gra na to zareaguje, jak program do nagrywania, nie będę kusił losu. Jak będziecie chcieli, to sobie spróbujecie. To są fajne strzały, to jeszcze tak na koniec e, zademonstruję. Strzała winna. Uwaga. Strzelamy. I stru. Sympatyczna kwestia, naprawdę bardzo ładny efekt, bardzo ładnie mi się, bardzo mi się to podoba, bardzo ładnie mi się to podoba, tak, e, bardzo mi się to podoba, naprawdę fajna kwestia. E, cóż, także generalnie gra otrzymuje, że tak to określę, moją rekomendację. Zdecydowanie polecam sobie ściągnąć. Instalka waży praktyczne, praktycznie równe dwa gigabajty danych. To nie jest mało e, i generalnie, jak zauważyłem, u mnie na moim łączu nie ściągało się to z maksymalną prędkością łącza, także około dwóch godzin sobie musiałem poczekać na to, żeby to się zassało. Nie jest to dużo, nie jest to mało, w każdym razie wiem jedno, że jeżeli ja znajdę taką grę, która mnie już za bardzo zdenerwuje, ja nie będę chciał do niej wracać, albo nie będę, nie będę miał w co grać, <laughs> haha, bardzo śmieszne, tak? To zdecydowanie sobie w The Dark Moda spróbuję pocisnąć, bo to jest taki nowoczesny thief, ale darmowy thief, tak? Ja nie muszę wydawać ani grosza na to, żeby sobie w grę zagrać i się grą nacieszyć. Strzała wodna, ok, zobaczymy sobie może jeszcze, jak działa strzała wodna. Prawdę mówiąc, jeszcze tego nie robiłem. Strzała wodna, X, wstaniemy sobie, proszę mi tutaj strzelić w pochodnie. Przymierzamy. Jaka fajna kulka wodna swoją drogą to jest. No proszę mi się tutaj skupić ładnie, tak, uwaga. Ciach.
Elegancko po prostu. I w tym momencie jesteśmy schowani, tak? E, to jest, w tym momencie jest ludzik stealth, że tak powiem, w technologii stealth. Nie, nie, nie strzelaj mi, zostań, zostaw, zostaw. No i strzała poszła się rypać <laughs> niestety. No tak jak mówię, walka z interfejsem, ja sobie to chciałem zabrać, o, rzucić. E, oczywiście przedmiotami można rzucać na przykład, żeby kogoś sprowokować, tak? Żeby wzbudzić czyjeś zainteresowanie, ciekawość. E, w efekcie taka postać może rzucić się do miejsca, w którym jesteśmy. W tym momencie my łatwo, elegancko od tyłu tego kogoś ogłuszymy. Także e, maestria, jeżeli chodzi o maestrię wykonywania, wykonywania questów, jest duża. Dowolność jest duża, możemy na wiele sposobów przeciwników ubijać i ukrywać, właściwie ukrywać zwłoki też musimy, ale znajdować znajdźki, tak, które powodują to, że udaje nam się misję przejść. E, cóż, także tak jak wspomniałem, zdecydowanie polecam wam modyfikację. Uważajcie na ewentualne niedoróbki techniczne, w razie czego gdybyście mieli jakieś problemy, to piszcie w komentarzach. Ja w każdym razie parę błędów już miałem, udało mi się je, je wyeliminować. Także jak coś, to z chęcią pomogę. Oczywiście, o ile znajdziecie taki błąd, który ja miałem, bo w wielu przypadkach prawdopodobnie nie będę wiedział, co robić w ogóle. A także to jest raz. Druga sprawa, polecam sobie pobrać, spróbować. Polecam sobie odpalić misję, e, która jest główną misją w grze dostępną, wbudowaną, tak, czyli to jest ta misja Świętej Klary. E, menu główne może sobie weźmiemy jeszcze raz, tak. E, opuść misję, tak, dziękuję bardzo. Nowa misja, to jest dokładnie ta misja, w której już troszeczkę więcej mamy do zrobienia, już troszeczkę więcej jest tych celów i generalnie jest już to takie praktycznie wyzwanie i sprawdzenie umiejętności, które nabyliśmy sobie w misji treningowej. Ze swojej strony jeszcze raz zdecydowanie polecam The Dark Moda, zainteresować się tą produkcją, pobrać sobie jakieś misje. Naprawdę warto, myślę, że wielu z Was, szczególnie miłośników serii Thief, nie będzie zawiedzionych, tym bardziej jeżeli Thiefy macie już obcykane, to poczujecie się jak ryba w wodzie i stwierdzicie, że kurczę, to jest to, jest to na co czekałem, czyli darmowy Thief, e, który, do którego właściwie sam mogę włożyć swoją jakąś pracę, mieć wkład w jego rozwój. To jest też najfajniejsza sprawa właśnie w tego typu otwartych grach. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę Wam z tego miejsca sympatycznego, ciepłego przede wszystkim i bezdeszczowego weekendu. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Widzimy się w jutrzejszym dniu z waszymi powtórkami, tym razem z powtórką World of Tanks. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie, cześć!